Witam serdecznie na kolejnej lekcji kursu świadomego podnoszenia i utrzymywania wysokich wibracji. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. I z całego serca chcę Was zaprosić do wzięcia udziału w kursie. Zacznijcie od lekcji pierwszej, przejdźcie przez wszystkie lekcje. Najlepiej to zacząć od wstępu, bo w wstępie jest wyjaśnione co, jak, po co, na co i dlaczego. Kurs jest robiony na podstawie książki Kelly Graya Praca z energią, sto jedenaście ćwiczeń wzmacniających Twoje wibracje. I te nasze wibracje, ta nasza energia, ona, ona jest do sterowania. Nią możemy sterować. Tak jak energią. To, co czujemy, to, co myślimy, wysyłamy sygnały, te sygnały odbieramy. Jesteśmy nadajnikiem, odbiornikiem i teraz warto być świadomym nadajnikiem i świadomym odbiornikiem. I w tym właśnie pomoże nam ten kurs. Moi drodzy, dzisiaj lekcja dziewiętnasta i dzisiaj Was zaskoczę. Oj, dzisiaj Was zaskoczę, kochani. Boska potańcówka. Taki jest tytuł tej lekcji. No, kto ostatnio był na boskiej potańcówce? Kto z nas nie lubi swobodnie tańczyć? No, ja tam bardzo lubię. Wprost uwielbiam podrygiwać w takt ulubionej muzyki. Po prostu, jak już w samochodzie jadę, czy stoję, nóżka, nóżka chodzi zawsze. Czymś, co zawsze pomagało mi w tańcu solo, była myśl, że aniołowie tańczą wkoło mnie. Zamknijcie oczy i wyobraźcie sobie, że tańczycie z aniołami. Taniec, kochani, jest również wprowadzeniem ciało w ruch, czyli jeżeli ciało się rusza, to też w-, wprowadzamy je w odpowiednie wibracje. Kiedy ruszamy biodrami i wirujemy na parkiecie, skaczamy i, skaczemy i potrząsamy ciałem, łączymy się z prądem życia. Niech ten taniec będzie jak najbardziej intuicyjny. Tańcząc do ulubionej muzyki i czując totalny luz na te kilka chwil, pozbywamy się lęków, trosk, a na poziomie energetycznym poprzez ruch wyrażamy naszą duszę. <clears throat> Zobaczcie, od zarania dziejów, tak, wykonywano taniec zwycięski. Modlitwy w niektórych <clears throat> plemionach były wyrażane poprzez taniec. Poprzez taniec jest wyrażana radość.
Taniec zwycięski, taki taniec można również w trakcie tańca pięknie manifestować, opowiadać o tym, czego pragniemy. Kiedy będziecie tańczyć, a uwierzcie mi, że zatańczycie, włączycie sobie ulubiony kawałek, obojętnie co to będzie. To ma być wasz ulubiony kawałek, ten, który wprawia w wasze ciało w ruch. Kiedy będziecie tańczyć, kiedy już w pewnym momencie poczujecie ten luz waszego ciała, że nikt na was nie patrzy, to wtedy pomyślcie o swoich marzeniach, pomyślcie o swoich pragnieniach. Poczujcie się tak, jakbyście właśnie odtańczyli swój taniec radości, bo wszechświat wam wszystko już podarował. I tańczysz, dlatego ponieważ cieszysz się z tych darów i tworzysz też ich prawdziwą energię. Czujesz, jak gdyby ruch twojego ciała pomagał ujarzmić siłę oraz wsparcie wszechświata i przedstawić je w fizycznej formie. Niech ta energia przechodzi dzisiaj przez wasze ciało. Od dzisiaj. Nawet myjąc ząbki rano, możemy sobie wrzucić jakąś muzykę, jakiś taki bicik, niech nam dobrze gra i tupnąć nóżką. Tak. Kochani, taki taniec intuicyjny, taniec, który wyrazi to, co czujemy, powalnie, pozwala również uwolnić nasze emocje. Pozwala wydobyć naszą energię na zewnątrz. Kiedy nasze wibracje wirują na wysokim poziomie, otrzymujemy przewodnictwo i błogosławieństwo oraz manifestujemy pragnienia naszego serca. I kiedy nasze ciało i nasza dusza jest na wysokim poziomie, wszystkie manifestacje, wszystko to, czego pragniemy, to się dużo szybciej zadziewa. Kiedy ostatni raz tańczyłeś? Powiedz mi. Kiedy ostatni raz tańczyliście do ulubionej piosenki? A czy kiedykolwiek pomyślałeś o tańcu jako o treningu duchowym? Wiecie, czasami może nam się wydawać coś absurdalne. Pff, przecież nie będę tańczyć. To nie, to nie tańcz. Ale przecież można spróbować.
Zobacz na swoje uczucia. W momencie, kiedy zaczniesz tańczyć, zobacz, co się z tobą dzieje. Czy zaczynasz się wstydzić? Czy ci się to podoba? Czy czujesz luz? Czy czujesz spięcie? Zaobserwuj swoje ciało. Od dzisiaj obserwuj swoje ciało. I polecam zrobić sobie taki trening przez dwadzieścia jeden dni, żeby nabrać nawyku, nawyku tańca. Żeby uczyć się tańczyć. To nie musi być, wiecie, określony krok, to nie musi być tańcz jak chcesz, nawet jak muzyka w tańcu ci nie przeszkadza, to i tak tańcz. Nikt nie widzi. Tańczysz z aniołami, tworzysz swoją wibrację, wprawiasz swoje ciało w ruch, a i przy okazji taniec jest dobrą gimnastyką. Dbanie o swoje ciało to też jest świadome podnoszenie wibracji. Także dzisiaj zamknij oczy, słuchając swojej ulubionej muzyki i wpraw swoje ciało w ruch. Niech ono się rusza. W tym czasie obserwuj, co czujesz tańcząc. Co czujesz? Tańcz tak długo, aż poczujesz lekkość i szczęście, żeby uwolnić te wszystkie emocje. Często jest tak, że kiedy zaczynamy ruszać swoim ciałem, czujemy wstyd. Czujemy taką, takie zażenowanie. A może ktoś zobaczy? A niech widzi. Niech ludzie zobaczą, jacy jesteśmy radośni. Czy to wstyd być, wstyd być radosnym? No pewnie, że nie. Także kochani, dzisiaj tańczymy. Chociaż pięć minut. Podzielcie się w komentarzach, kto tańczył. I powiedzcie, co czujecie. Wiecie, warto też prowadzić taki dziennik uczuć. Co się z nami działo na początku, co czuliśmy, czy było łatwo, czy nie było łatwo. Zobaczycie, jaki postęp będzie na końcu. Zobaczycie, co się zadzieje z wami, z waszymi ciałami, z waszym wyrażaniem emocji, z waszymi pragnieniami. Co się zrealizuje do tego czasu. Bo to wiecie, sto jedenaście lekcji to jest kawał czasu. Się mogą zadziać cuda. Kochani, wibracja na dzisiaj. Wzorując się na dzisiejszej lekcji, zorganizuj boską potańcówkę. Oczyść swoją przestrzeń i wibracje siłą ruchu. Pora dnia i rodzaj muzyki nie są tutaj istotne. Upewnij się jednak, że czujesz intensywną energię przepełnioną radością. Tańczymy tak długo, aż poczujemy szczęście i radość i może być zmęczenie. Pomyśl o pragnieniach serca. Pomódl się w ciszy lub na głos. Wyobraź sobie swoje najskrytsze marzenia lub zwizualizuj siebie mierzącego się z dzisiejszym problemem. Poczuj, jak światło wypełnia Twoją istotę. Pozwól, aby promieniowało z Twojej aury. Następnie włącz ulubiony utwór i świętuj, jak gdyby wszechświat już spełnił Twoje prośby. Twoja intencja na dziś jest następująca. Dzisiaj, od dzisiaj, od dzisiaj tańczę z wszechświatem. Wyrażam duszę poprzez ruch. Radośni aniołowie wirują wokół mnie. Wiem, że wewnątrz mnie obecne jest nieograniczone światło. Dzielę się światłem ze światem poprzez moją radość. Tak, kochani. Nigdy nie tańczę sam. Aniołowie też lubią się pobujać ze mną. <laughs> Wyobraź sobie, zamknij oczy i wyobraź sobie, jak tańczysz w kółku z aniołami. I obserwuj swoje uczucia. I te uczucia, które ci pasują, te uczucia, które sprawiają, że jesteś szczęśliwy w tym momencie, powtarzaj sobie. Moja podświadomość zapamiętuje to uczucie. Moja podświadomość zapamiętuje uczucie szczęścia. Moja podświadomość i świadomość pamięta uczucie szczęścia. Zakodujcie w sobie to uczucie. Ono nam pomoże. Ono nam pomoże następnego dnia. Ono nam pomoże za tydzień. Uczucie szczęścia, uczucie radości. Rozłóżcie ręce, pokręćcie się przez chwilę w koło. Zobaczycie, co się zadzieje. Kochani, zapraszam. Zapraszam do anielskiego tańca. Niech aniołowie wam towarzyszą. Możecie sobie wyobrażać, jak oni wyglądają, jak was trzymają, jak tańczycie. Ale chociaż pięć minut dziennie. Wiecie, kto nie, kto nie ćwiczy, ten nie ma. Kto nie, kto nie ryzykuje, nie pije szampana. Ale też ćwiczenia są nam potrzebne. Żeby dojść do perfekcji, żeby stać się mistrzem, trzeba ćwiczyć.
Jeżeli będziemy tylko słuchać, a nie wykonywać ćwiczenia, to droga się spowolni. Ja nie mówię, że nie będzie cel osiągnięty, ale się spowolni. A można to sobie przyspieszyć. Można dzisiaj potańczyć. Więc zapraszam, kochani. Zapraszam dzisiaj do tańca z aniołami. Życzę cudownych doznań, życzę cudownych chwil. Przytulam Was wszystkich mocno. Magda.